Witam wszystkich w pierwszym odcinku nowej serii Counter-Strike jeden sześć. Jesteśmy na modzie Paintball. E, jesteśmy w Counter... Nie, no jesteśmy w Counter Terrorystach, czyli jesteśmy w C T, jesteśmy policjantami. E, tutaj jak widzimy są takie kuleczki, zabijamy. E, jak w paintballu. Coś mi spadochron nie chce działać. O dobra, tam są. Strzelają do mnie. Nie zabijam nikogo. Kurde, ammo nie mam.
Yeah.
No!
Oorah.
Od razu levelek dostałem piąty już. Zanim zacząłem nagrywać.
Kurwa, wyszłem sam.
Za... Zamknij mordę.
Coś mówiłeś, kurwa?
Zamknij pysk.
Sam zamknij mordę. Dora, wypierdalaj, frajerze.
Zamknij mordę, śmieciu.
Chuj ci w dupę.
Si. No, jakiś tutaj internetowy napinacz. Coś mi spadochron nie chce, kurde, działać. O kurde. Wyłaź, śmieciu, stamtąd. A, piękny unik, co? Nie widział mnie. Ale pedał. pięć H P mam. Tu, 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 tu. Patrz, jak rozpierdol. No i pięknie. jeden H P. Runda nasza. Dziadek wasza. Taki tutaj prawilny rymik. Dobra, już tu nie idę. No złaź z tej drabiny. Mogę do swoich? Ale te kulki się fajnie odbijają. O kurde. Patrz, została. Co tu jest? <laughs> Ja pier... Nie, to jest, już mnie powoli denerwuje ta gra. Posurfujemy. A, taki chuj.
Ole śmieć. Tam wbił. Ja, ja go widziałem. A ty!
Yeah. Oorah.
Już kolejny level wbiłem. A tu co? Spokojnie. Mam staty trzy na cztery, jest ekstra. Jak widzicie, dwa steamy na serwerze. To jest serwer normalnie profesjonalistów. Um, tak. Dałem mu znak, że tutaj jestem, niech się wychyli. Aj, kurde, jeszcze mnie prawie zabił. Wyłaź, gównie! No. J P H W D P Hemp Gru. Typowy gimbus. Co zrobisz, nic nie zrobisz. No.
Take no prisoners, comrades.
W co dajemy? Dajemy inteligencję, bo jestem głupi. Dobra, jedziemy. Tu, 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 tu.
Five minutes remaining.
Tu gdzieś jest. Patrz. Tylko gdzie? Tu. No, dostał. Runda wygrana. No nie, no w terrorystach jestem. No w sumie dobrze. J P H W D P. Jak tutaj nasz kolega, który wyszedł z serwera niedawno. Uuu, dobra. Ja tu mam swoją miejscówę. Patrz, teraz tu któryś wejdzie. Daj taką, o, taką listwę tutaj, o. Tu, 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 tu.
Yeah. Oorah.
Co kurwa? Gdzie? A, patrzcie, zabiłem go. A on mnie zabił. No. Tylko gdzie on był? Mm.
Let's do this.
Teraz dajemy zdrowie, bo ja chory jestem. Bo jak się patrzy, ty. Masz farbę w oko, luju. A, zabił się kozak. Gdzieś tu drabina była chyba. Nie?
Nie, jest. Chyba, mi się wydaje. Nie mogę tu wskoczyć, no. O kurde. Dobra, lecimy mięso armatnie. Tam jest lata, ale nie zabiłem go.
Three minutes remaining.
Jeden strzał i nikogo nie ma. Nie żyją. No i coś tu strzelają, coś strzelają. A nie, oni tu zaraz będą z hostami szli. Pewnie po hosty poszli. A ja sam zostałem. Ja! Co za debil ze mnie. On tam leci. Tu wyjdzie, patrz, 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 patrz. Tu nikt nie idzie, dobra. Wyłaź, wyłaź. Wyłaź!
Get ready to choose a map.
Co za śmieć, zabili mnie jeszcze. Ej, ty Hejdża mam. Ciekawe, co Hejdż robi.
Time to choose.
Czekaj, jaka mapa? Aztek. Jak rzucić? Ktoś tu strzela. Tu, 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 tu. Widzę flesza i Hejdża.
Get ready to choose a
Ha! Zabiłem go. Ile jakie mam staty? siedem na osiem. No jesteśmy na minusie, jesteśmy na minusie. Nie jest zbyt dobrze.
It's time to choose.
To jest Max, Triple Day za mały jest. Tylko, o, te Patrykowa trzeba trochę podisować. Patrykow śmieciu! Patrykow to śmieć! Nie wiem, co mnie nie słyszy. On bo się boi, no proste.
One minute remaining.
Tu, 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 tu. Jest tam, jest tam. No nie! Wolę Adidasa. Ja chcę T T iść. No nie mogę iść. Zmienimy sobie skin. No nic nie mogę zrobić.
Ty ja, ty, pa! Gdzie on jest? O skurczysyn, jak on tu skoczył? To skoczek mają, ja też chcę. Ej. Koniec mapy, dobra. Mapa się skończyła, to ja kończę odcinek. Dzięki za oglądanie, łapkujcie, subskrybujcie. Siema.
Watch out for this, this. Watch out for this.